Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Mateusza.
Chwała Tobie, Panie.
Po powrocie Jezusa z krainy Gadareńczyków podeszli do Niego uczniowie Jana i zapytali: dlaczego my i faryzeusze dużo pościmy, a Twoi uczniowie zaś nie poszczą? Na to Jezus rzekł im: czy goście weselni mogą się smucić, dopóki Pan młody jest z nimi? Lecz przyjdzie czas, kiedy zabiorą im Pana młodego, a wtedy w owe dni będą pościć.
Oto słowo Pańskie. Chwała Tobie, Chryste.
Wielkopostne rozważania o życiu i śmierci. Droga rodzino świętej pamięci Małgorzaty, żałobni słuchacze. Zastanowimy się nad przesłaniem wynikającym z dzisiejszej liturgii, z piątku po Popielcu i z pogrzebu naszej siostry i spróbujemy te refleksje odnieść do naszego duchowego życia, refleksję w 6 punktach. Po pierwsze, stańmy pomiędzy uczniami Jana Chrzciciela. Przyszli oni do Jezusa ze swoim niepokojem. Zobaczmy zdziwienie w ich oczach i niezrozumienie na twarzy. Wsłuchajmy się w to, o czym mówią. Szkoły rabinackie wyróżniały w Torze 613 przykazań. 613. 248 zakazów i 365 nakazów, czyli poleceń. Jak tu się w tym nie zgubić? Według jednego z nich pobożni Żydzi pościli we wtorki i czwartki. Nic więc dziwnego, że zachowanie Jezusa i jego uczniów kontestujące niektóre z przyjętych powszechnie postów zaniepokoiło zwolenników Jana Chrzciciela. Początkowo zdziwieni najpierw szeptali między sobą, ale wreszcie zdobyli się na odwagę, aby podejść do mistrza z Nazaretu i zapytać ich o to wprost. Po drugie, reflektując tę ewangeliczną scenę, popatrzmy na takie sytuacje z naszej codzienności, kiedy niepokoiły nas nasze pytania, może teraz nas niepokoją, kiedy nie potrafiliśmy czegoś zrozumieć, zgodzić się na coś, szczególnie na coś, co od nas nie zależało. Pomyślmy, czy rozmawialiśmy o tym z Jezusem, czy szukaliśmy u Niego odpowiedzi. Rozważając ten krótki fragment Ewangelii Świętego Mateusza o postach, umieszczając go w naszym pogrzebowym kontekście, zauważamy, że wspólnym doświadczeniem nas tutaj obecnych i uczniów Jana jest niepokój.
My także się niepokoimy i pytamy, co będzie z naszą siostrą świętej pamięci Małgorzatą? Jaki będzie jej los? A co będzie z nami? Jak mamy przeżywać doświadczenie pożegnania i żałoby? Mamy także inne wspólne doświadczenie z uczniami Jana. My także przychodzimy z naszym niepokojem do Jezusa. Nie wiemy, czy na świecie nie będzie wojna. Co się stanie ze skłóconą Polską? Może mamy jakieś osobiste choroby, problemy, trudności. Wierzymy i wiemy, że Jezus ma klucz do naszych serc. Tylko On może nadać sens naszemu życiu i śmierci. Jezus może ukoić nasz ból i smutek. On ma moc przemienić nasz niepokój w ufność. Po trzecie, uczniowie Jana i faryzeusze dużo pościli. Wymagali najpierw od siebie, a potem od innych. A jednak z kontekstu Ewangelii można wyciągnąć wniosek, że ich post nie pomagał im doświadczać radości z obecności Jezusa. Podstawowe pytanie, jakie rodzi się pośród tych refleksji, to jest następujące. Dlaczego? Dlaczego post Jana? Dlaczego post faryzeuszów nie podobał się Bogu? Dlaczego ta pobożna, ale przecież i trudna i wymagająca praktyka religijna nie przybliżała ich do Boga? Kiedy się tak nad tym zastanawiałem, to pomyślałem, że może zabrakło tego, o czym czytaliśmy i rozważaliśmy wczoraj, w Środę Popielcową. Może uczniowie Jana i może faryzeusze mieli niewystarczającą motywację. Może bardziej skupiali się na tym, aby przez post poprawić własną kondycję fizyczną, zdrowotną. Może chcieli pobić jakiś rekord. Może chcieli coś sobie udowodnić. Może chcieli zaimponować postem innym ludziom. Natomiast zupełnie albo za mało troszczyli się o to, żeby przez post bardziej podobać się Bogu. Po czwarte, co możemy powiedzieć o naszym poście? Jak on wygląda? Czy nasz post zbliża nas do Jezusa i do innych? Jak wpływa na stan naszego ducha? Czy w naszych planach, w naszych rozmowach, w naszych decyzjach nie sprowadzamy naszego postu tylko do zmysłu smaku, do umartwienia w jedzeniu? Tymczasem Jezusowi chodzi o umartwienie także innych zmysłów. Wielkopostna praktyka Kościoła podpowiada, byśmy w rozpoczętym przedwczoraj okresie liturgicznym używali mniej słów, mniej pokarmów i napojów.
Abyśmy przynajmniej częściowo zrezygnowali z godziwych przyjemności, a zachowali większą czujność i większą ciszę w sobie i wokół siebie. Tak rozumiany post pozwoli zaoszczędzić trochę funduszy na skromniejszym jedzeniu, dlatego będzie możliwe praktykowanie jałmużny, czyli dzielenia się darem materialnym z potrzebującymi. A ograniczenie rozrywek pozwoli zaoszczędzić nieco czasu, który można przeznaczyć na gorliwszą modlitwę albo odwiedzanie chorych i samotnych. Także dzisiejszy pogrzeb, msza święta i modlitwy przy trumnie z ciałem świętej pamięci Małgorzaty jest kolejną okazją i szansą, żeby pogłębić nasz post i jeszcze bardziej zbliżyć się do Jezusa. Po piąte, Jezus przypomina, że najważniejszy jest oblubieniec. Post jest tylko środkiem prowadzącym do Niego. Post może nam pomagać przeżyć głód Jezusa, gdy doświadczamy Jego milczenia i nieobecności. Post uczy nas cierpliwego czekania na Pana Młodego. Tylko człowiek, który doświadcza pewnych braków, tylko taki człowiek jest w stanie przyjąć do swojego życia Jezusa. Jednym z istotnych problemów chrześcijan na Zachodzie, my także należymy do tego bogatego Zachodu, jest to, że ludzie na Zachodzie czują się samowystarczalni, bogaci, syci, zdrowi i wiecznie młodzi, nawet jak mają 70 lat. Po co takiemu i co takiemu człowiekowi może dać Bóg? Niewiele. On wszystko ma. Tymczasem Ewangelia, przedstawiając Jezusa, pisze o nim, że Duch Święty na nim spoczywa i posyła Jezusa, by głosił dobrą nowinę ubogim. Bracie i siostro, czy czujesz się ubogi? Jaki masz brak, niedostatek, czego ci dzisiaj brakuje? Czego oczekujesz od Boga? I jeszcze jedno. Być ubogim to wcale nie oznacza nie mieć niczego. Być ubogim w znaczeniu ewangelicznym to oznacza pokładać ufność nie w tym, co się ma. I nieważne, czy się ma bardzo dużo, czy się ma niewiele, ale pokładać ufność w samym Bogu. Jestem ubogi, czyli mam skarb u Boga. To właśnie o to chodzi. Być ubogim w duchu to znaczy ze spokojem przyjąć zmianę, która może pogorszyć zewnętrzne warunki mojego życia, a której się będzie domagała wierność mojego powołania.
Kiedyś z ciekawością przeczytałem życiorys kardynała Ratzingera, późniejszego papieża Benedykta XVI. I on pisał, że kiedy Jan Paweł II powołał go, wcześniej był arcybiskupem, metropolitą w Monachium, i powołał go na urząd prefekta Kongregacji Wiary, czyli najbliższego współpracownika papieża do Rzymu. Musiał zrezygnować z tej funkcji w Bawarii, żeby objąć tą w Watykanie. To mówił, że to był taki awans, że jego zarobki spadły o połowę. Tak czasem wygląda kariera w Kościele. Po szóste, przeżywamy dziś pogrzeb świętej pamięci Małgorzaty. Przez większość dorosłego życia wypełniała obowiązki żony i matki. Pracowała przy urządzeniach chłodniczych, które pełnią bardzo ważną rolę we współczesnym przemyśle i handlu. Często się modliła, regularnie przyjmowała sakramenty święte. Materialnie wspierała wspólnotę Kościoła i zachęcała do tego innych. Dziś w imieniu wspólnoty parafialnej, księdza proboszcza i własnym pragnę jej za to podziękować. Nieśmiertelną duszę naszej siostry polecajmy miłosierdziu Bożemu. Dobry Jezu, a nasz Panie, daj jej wieczne spoczywanie.